Cześć, witajcie w dzisiejszym poradniku. Zajmiemy się taką kwestią, można powiedzieć całkiem podstawową, bo chcę Wam pokazać, jak ląduje się Boeingiem 737-800, to znaczy jak się ląduje. No, ja nie jestem realnym pilotem Boeinga 737, na tą chwilę przynajmniej. Natomiast pokażę Wam po prostu, jak ja wykonuję lądowanie tym samolotem. Poradnik jest skierowany w szczególności do osób początkujących, znaczy początkujących, no na tyle już ogarniętych, że potrafią wykonać lot, na przykład, nie wiem, Cessną małą, ale chcą się przesiąść na większą maszynę, to pokażę Wam po prostu parę takich momentów, w których trzeba jakby zwrócić uwagę. Także zaczynamy. Film będzie taki, powiedzmy, dwuczęściowy. Najpierw wykonam po prostu lądowanie, a potem w trybie powtórki omówimy sobie poszczególne etapy.
300, 200, 100, 50, 40, 30, 20, 10,
80 knots.
Ok, wylądowane. Teraz sobie omówimy na etapie powtórki, jak to mniej więcej wygląda z omówieniem. Ok, jesteśmy w trybie powtórki. No i teraz przede wszystkim, no, trzeba powiedzieć, że oczywiście w trybie powtórki nie wszystko jest tutaj powłączane jak trzeba. To jest raz, a dwa, przyjrzyjmy się PAPI. Mówimy tutaj oczywiście o lądowaniu manualnym, bo ILS to sam nam większość tutaj rzeczy załatwia, jeśli chodzi o trzymanie ścieżki. Staram się utrzymać 2 na 2, jeśli chodzi o wskaźnik PAPI, który jest na wielu lotniskach, dość popularny. Dwa czerwone, dwa białe to jest idealna wysokość. Jeżeli czerwonych jest więcej, no to jesteśmy za nisko, jeżeli białych jest więcej, to jesteśmy za wysoko. Więc to jest taki nasz podstawowy wskaźnik. Oczywiście w symulatorach czasami one są zbagowane, potrafią pokazywać gdzieniegdzie źle, ale zazwyczaj się sprawdza. No w realu powinno się przynajmniej sprawdzać. Więc jeśli chodzi o PAPI, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, tu mamy punkt celowania. Ja mam osobne poradniki na kanale, w których omawiam podejście ILS, jak sobie efektywnie te lądowania ćwiczyć, oznaczenia pasa, to wszystko na kanale jest. Dlatego dzisiaj skupiam się wyłącznie na samym takim manewrze lądowania manualnie. Więc PAPI i punkt celowania i to są te miejsca, na których skupiamy się na początku.
2500,
Także podejście trwa.
500,
I tak trzymając się PAPI i punktu celowania powinniśmy w miarę ładnie schodzić.
400,
Tutaj mnie troszeczkę gdzieniegdzie bujnęło. To wiatr różnie się też ustawia.
300,
Przesłuchamy też tego, co mówi nam automat, czyli jak wysoko jesteśmy nad terenem. Tutaj odlicza nam 200 i coraz mniej, coraz mniej.
200,
No i jak się zbliżamy do progu pasa, a próg pasa oznaczony jest przez takie oto linie
100, 2500,
i ten punkt celowania jest coraz bliżej.
50, 40, 30, 20,
Zaczynamy troszeczkę, zbliżając się do pasa czy do terenu, zaczynamy troszeczkę ten samolot załamywać, flerować delikatnie, tak żeby też zbyt szybko nie przywalić w tą ziemię, czyli żeby go troszeczkę wyhamować w tej prędkości pionowej.
2500,
I jak już jesteśmy na wytrzymaniu, czyli wisimy nad ziemią, tak jak w tej chwili, to ściągamy moc do zera i po prostu czekamy, aż samolot wytraci prędkość i opadnie.
2500.
No i staramy się utrzymać oczywiście linię centralną, jak najbardziej się da. No i jest wylądowane. Zaraz przyjrzymy się, jak to wygląda z kamery zewnętrznej. Z kamery zewnętrznej wygląda to w ten sposób. Podejście. W tym momencie lekko zaczynam lot wypłaszczać, żeby spowolnić to opadanie. Ściągam moc i wiszę, aż samolot nam delikatnie opadnie. No i jest wylądowane miękko w linii centralnej. Na co jeszcze zwracam uwagę? Na to, żeby wylądować w strefie przyziemienia, czyli tak tu, gdzie są te takie linie po bokach. To jest strefa przyziemienia. Tu powinniśmy wylądować. Jak wylecimy poza nią i nie usiądziemy, w zasadzie powinniśmy odejść na drugi krąg. Także lądowanie całkiem przyjemnie wyszło. Nie jest to wcale skomplikowane, ale wymaga praktyki i jak to szybko można efektywnie ćwiczyć, to Wam pokazywałem w poradniku, jak efektywnie ćwiczyć lądowania. Z kamery takiej zewnętrznej, no, chyba najlepiej będzie obejrzeć to lądowanie w pełni stąd jeszcze raz, z boku. Podchodzimy, podchodzimy. Zaczynam troszeczkę wypłaszczać. Można tutaj oczywiście dyskutować, że czy wypłaszczyłem może za szybko, może nie, ale tutaj ładnie nam opada. Jest w strefie, jest miękko w miarę, jest w linii centralnej. Oczywiście dałoby się usiąść to w sposób troszkę lepszy, trochę szybciej, ale to wymaga praktyki. Ja myślę, że na sam start takim początkującym osobom to powinno wystarczyć.
Pomijam już kwestię, że później dochodzą kolejne rzeczy, jak lądowanie z bocznym wiatrem oczywiście. No, krótko mówiąc, każdy lot jest inny, nawet na te same lotniska zawsze pogoda jest trochę inna, trochę inny wiatr, trochę inną ma się wagę, więc te lądowania są też inne i też przy różnych prędkościach, bo o czym nie powiedziałem na początku, oczywiście pilnujemy przede wszystkim prędkości. Dopiero potem patrzymy na dalsze tam wskazania, żeby w ten pas wcelować. No, nie wiem, mam nadzieję, że na start wystarczy. Ja podkreślam, że nie jestem realnym pilotem Boeinga 737-800. To są moje doświadczenia symulatorowe bardziej. Chociaż na Cessnie też się sprawdza, aczkolwiek na Cessnie mam jeszcze jedną technikę lądowania, może kiedyś Wam o tym opowiem. No, ale dla takiego Boeinga przynajmniej w symulatorze to jest ok. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, czy też do zobaczenia. Cześć!